XII Ogólnopolski Młodzieżowy Festiwal Piosenki Hoffer Superhit Festival Działdowo 2019 już za nami. Ponad 60 wokalistów prezentowało swoje umiejętności przed najwyższej klasy jurorami. Zwieńczeniem imprezy był koncert gwiazdy. W tym roku był nią Michał Szpak.
12. edycja Ogólnopolskiego Młodzieżowego Festiwalu Piosenki Hoffer Superhit Działdowo 2019. Święto muzyki, święto wokalu, śpiewu. Jak co roku już od właśnie wspomnianych 12 lat spotyka się tutaj najzdolniejsza chyba młodzież w Polsce, śpiewająca w wieku od 13 do 28 lat. Jest mi bardzo miło, że ci ludzie przyjeżdżają do Działdowa, chcą tutaj być z nami i wspólnie świętować. Młodzież, tak jak wspomniałem, jest absolutnie z całego kraju. Są tutaj przedstawiciele podkarpackiego, małopolskiego, lubuskiego, szczecińskiego, czyli zachodniopomorskiego, podlaskie, Warszawa oczywiście, Poznań. No, praktycznie wszystkie regiony naszego kraju są reprezentowane przez świetnych wokalistów.
Co roku młodych wokalistów ocenia jury składające się z najbardziej kompetentnych specjalistów. To tym bardziej stresujące dla młodych osób.
Pewnie stresowali się śpiewając przed tak zacnym gronem jurorskim. Jak co roku przybywa do nas fachowe, ale jednocześnie bardzo medialne jury, świetni artyści. W tym roku te grono tworzyły trzy osoby, czyli Agnieszka Hekiert, znana z programu telewizyjnego Twoja twarz brzmi znajomo, Mietek Szczęśniak i Łukasz Zagrobelny.
Organizacja tak wielkiego przedsięwzięcia to ogrom pracy i zaangażowania wielu osób.
Jest to wydarzenie, na które potrzeba mnóstwo czasu organizacyjnego, ale kiedy to się robi, szczególnie kiedy już przychodzi ten finał, ten dzień tego naszego święta, to wszystko to odchodzi na bok. Najważniejsze jest to, że możemy tutaj być, wspólnie się bawić i cieszyć z tego, że mamy imprezę na naprawdę ogólnopolskim, najwyższym poziomie.
Hoffer Superhit Festival to oczywiście nie tylko przesłuchania. Ponad 1000 osób przyszło tu również ze względu na koncert gwiazdy.
Festiwal to oczywiście także występ festiwalowej gwiazdy. Słychać pewnie odgłosy trwającego właśnie koncertu Michała Szpaka. Widać żywą reakcję publiczności. Jest to ważny element tego wydarzenia. Dzięki temu na tej imprezie pojawia się około 1000 osób corocznie. Podwójnie się cieszymy, bo to właśnie dla mieszkańców Działdowa, okolic jest ta impreza także.
XII Ogólnopolski Młodzieżowy Festiwal Piosenki Hoffer Superhit Festival Działdowo 2019 przeszedł już do historii. Teraz chwila oddechu i już można planować 13. przegląd wokalistów z całej Polski.
Ta myśl o tobie, zatapiam się w jej blask, a szklaną kulą wspomnień potrząsa lekko wiatr, znów spadasz mi na głowę. Z tobą życie ma smak, a smakuje dziwnie tak jak słowo wypowiedziane pierwszy raz. Z tobą życie ma smak dziwny tak, bo tylko z tobą słowa mają jakiś inny smak.